Siema ludzie, z tej strony Nita i dzisiaj wam pokażę, tym razem na single player, tak, zmieniłem skina, wiecie, już było widać. Ten cały Herobrine w środku był pusty, a teraz jest pełny TNT. Więc to będzie krótki filmik, ale epicki. Teraz patrzcie. Oh my god. To było epickie. Dobra, nie chcę robić za długiego filmu, więc się z wami żegnam. No. Tak więc, o, nie wrócę. Na razie. I o, coś wyskoczyło. Czekać. O, i cześć.